Witajcie w nowej serii krótkich odcinków Moto Wskazówka Tygodnia. W tych odcinkach będziemy Wam pokazywać, jak coś zrobić szybko i sprawnie. A w dzisiejszym pokażemy Wam, jak ściągnąć naklejkę rejestracyjną. Bardzo często przyjeżdżacie, pytacie, panie, jak to ściągnąć? Szpachelką, nożem, czym? Nie, zaraz Wam pokażemy, spokojnie. A więc, moi drodzy, do usunięcia tej naklejki potrzebować będziemy źródła ciepła, czyli w tym wypadku suszarki, jakiegoś nożyka lub ostrego narzędzia, szmatki i odtłuszczacza, w naszym wypadku alkoholu izopropylowego. Zabieramy się do roboty. Najpierw przystępujemy do podgrzania naklejki, tak aby puścił klej. Widzicie, teraz powoli nam naklejka zaczyna już puszczać i się odrywać. Podgrzewamy dalej. O tak. Najpierw zejdzie Wam ta wierzchnia warstwa, to jest dobry znak, a zostanie Wam coś takiego na szybie. Teraz przystępujemy do użycia naszego nożyka, którym delikatnie próbujemy zdrapać pozostałość naklejki, tak aby nie porysować szyby. Jedziemy. Naklejkę mamy już ściągniętą. Poszło bardzo łatwo z tego względu, że ostrze było nowe. Pozostałości kleju usuwamy alkoholem izopropylowym lub zmywaczem waszej panienki. I widzicie, takie to łatwe. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnej motowskazówce.